Zapraszam Was dzisiaj na pyszną pastę do kanapek z suszonych pomidorów. Oto lista produktów. 100 g suszonych pomidorów w zalewie przekładamy do naczynia. Dodajemy 5 jaj ugotowanych na twardo i wszystko blendujemy. Możemy też posiekać nożem. Rozdrobnione jajka i pomidory przekładamy do miski. Dwa korniszony w kostkę kroimy i dodajemy pęczek posiekanego szczypiorku, 150 g ulubionego serka śmietankowego, 1 łyżeczka ostrej musztardy i 2 łyżki jogurtu greckiego, łyżeczka suszonej bazylii, pieprz i sól do smaku. Wszystko dokładnie mieszamy, aż składniki będą połączone. Pyszna pasta już gotowa. Teraz odrobina kiełek do dekoracji i jakieś kolorowe warzywko. U mnie akurat papryka czerwona i żółta. Ja Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne przepisy i dajcie znać, czy próbowaliście.